Także cześć siemanko, witajcie z tej strony Franek z kanału Franek Rolnik. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Polskie Gospodarstwo. Na samym wstępie chciałbym was poprosić bardzo o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, ponieważ widzowie lecimy teraz po 500 subskrypcji. Mam nadzieję, że to się uda jakoś. Czekajcie, tylko dźwięki wam przyciszę tutaj w kamerce. Dobra. Tak jest dobrze i widzowie, dzisiaj będziemy bronować, a w dalszej części odcinka po prostu sobie coś pojedziemy sobie widzowie na inną wioskę szukać widzowie jakiegoś kurde gospodarstwa. Szukać w sensie jakiejś działki na gospodarstwo. Widzowie, oczywiście jesteśmy u sąsiada i kurde musimy kurde pożyczyć od niego no ciągnik i bronę. Także widzowie, czekajcie, kurde, podjeżdżamy pod tą bronę. Cholera, czekajcie, zaraz mu to zniszczę wszystko. Cholera, dobra. Czekajcie, podnosimy. Dobra, podnosimy widzowie, kurde. Czekajcie, niechcący wysiadłem z ciągnika. Dobra, ale widzowie, jedziemy. A niech to, kurde, czekajcie, zahaczyłem mu o to. O bramę, kurde. O cholera. Ty, ej, co tu... Kuźwa, co tu się stało? Czego to, przepraszam bardzo? Cholera jasna. <coughs> Dlaczego, przepraszam bardzo, to przeniknęło przez to? Cholera. Widzowie, ja nie umiem tym jeździć. Dobra, wytnie się to wszystko, żeby was tam nie zanudzać. Dobra, widzowie, jedziemy. Kurde, widzowie, jedziemy tam na tą posesję. A chciałem powiedzieć gospodarstwo, ale dobra, czekajcie tutaj. Dobra, nic nie jedzie tu, widzowie. Żadne pociągi, kurde, nigdy nie jeżdżą. Po prostu tu, widzowie, naprawdę nigdy żadne pociągi nie jeżdżą, więc no. W poprzednim odcinku, widzowie, to wszystko oraliśmy. Także zobaczcie sobie poprzedni odcinek. Kurde, jak tam wszystko trzeba było zaorać. Tą całą, kurde, posesję, żeby... Bo widzowie, jak nie wiecie, robimy tu tor gokartowy. Jak kurde, jak ktoś nie ogląda serii, to jak coś tutaj, kurde, robimy, widzowie, tor gokartowy. Czekajcie, tutaj może zabronujemy odtąd. Odtąd może zaczniemy. Czekajcie. Dobra. Kurde.
Dobra, czekajcie widzowie, i to trzeba tutaj, kurde, zabronować. Także widzowie, no. Ja tutaj chyba będę bronować. A po prostu my się, kurczę, już zobaczymy. Czekajcie. My się, kurde, zobaczymy, jak ja to już całe zabronuję, albo tam mi, kurczę, niewiele zostanie. Także widzowie, widzimy się za chwileczkę. Dobra widzowie, oczywiście ja już skończyłem bronować. Naprawdę bardzo długo mi to zajęło, jakieś ze 2 godziny. Widzowie, ale jakoś tam się, kurczę, wyrobiłem. Zaraz widzowie ogólnie jedziemy na to. Na tą inną wioskę popatrzeć. Ja tam widzowie patrzyłem ostatnio jakieś ogłoszenia z OLX-a. Parę ogłoszeń widzowie na OLX-ie było odnośnie działek. Kurczę, za parę tam parę złoty. W sensie, no, nie parę złotych, tylko no sporo kosztowały, ale widzowie, kurde, coś Ursus nie daje rady pod górę. Dobra, już widzowie jednak ten, no. Już, dobra, sorry, bo to był ten mój telefon. To był widzowie mój telefon. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, ponieważ teraz widzowie lecimy po 500 subskrypcji. Tak widzowie, lecimy po 500 subskrypcji do wakacji. Dam wam widzowie czas do wakacji na wbicie 500 subskrypcji i chyba na 500 subskrypcji widzowie wypuszczę dla was chryzantemy złociste. Jeżeli widzowie do końca wakacji wbijemy chryzantemy złociste, Jezu, jeżeli do końca wakacji wbijemy, czekajcie, tutaj ta brona chyba była, wbijemy 500 subskrypcji, to widzowie wypuszczam dla was, czekajcie, tutaj zrobimy może to zdjęcie do miniaturki. O. Jeżeli widzowie wbijemy, czekajcie, nie, trzeba ją odczepić jeszcze. Jeżeli widzowie wbijemy do końca wakacji widzowie, Jezu, nie do końca wakacji, do początku wakacji widzowie. Jeżeli do początku wakacji wbijemy 500 subskrypcji, wypuszczam widzowie dla was. W sensie do końca roku szkolnego, no. Do końca roku szkolnego widzowie, jeżeli wbijemy 500 subskrypcji, wypuszczam dla was chryzantemy złociste. A jeżeli się nie uda, to i tak wypuszczam, bo miałem wypuścić je już na 250 subskrypcji i na 400. Więc widzowie, i tak je dla was wypuszczę, ale widzowie, na 500 subskrypcji wypuszczam dla was od razu. Dobra widzowie. Ty, ja mam 5 minut.
Do autobusu, ja pierdzielę. Dobra, widzowie, ja czekam sobie na autobus i tutaj sobie mam 5 minut jeszcze, więc widzowie, ja czekam i widzimy się już na... Także widzowie, ja już dojechałem na naszą wioskę. Tutaj, w sensie nie naszą, kurde, na wioskę, na której mamy sprawdzać te pola. Widzowie, usiadłem sobie na ławce, coś skonsumowałem. Widzowie, poszedłem sobie do tego sklepiku. Coś sobie po prostu tutaj zjadłem. Pogadałem sobie tutaj elegancko z panami. Kurde. Trochę sobie pieniążków wziąłem, kurde, z bankomatu. Z panami sobie, widzowie, się przywitałem. Widzowie, także i znalazłem tutaj coś, oczywiście. Co to jest? Kurde. Co to jest, widzowie? Oczywiście hulajnoga elektryczna. Oczywiście, widzowie, hulajnoga elektryczna. Ja tak nie wiem, czy ja mogę z niej tu, kurde, skorzystać, ale no. Czekajcie, tutaj sobie jeszcze może usiądziemy, pogadamy. Co na ławce se usiądę i pogadam z wami. Co tam? Spożywcze, gospodarstwo domowe, farby, lakiery elektryczne. Widzowie, zajebiście. To będziemy mieli, kurde, wioskę na wiosce albo wioskę dalej. Kurczę, no. Sklep fajny. Z wieloma rzeczami. Dobra, widzowie, siadamy. Na tą hulajnogę. Ty, widzowie. Dobra, odpychamy się nóżkami i widzowie zapierdzielamy. Ja pierdzielę, ale zajebiście się jeździ na tym. Ja pierdzielę, jak szybko. O kurde, widzowie. Naprawdę nie sądziłem, że w ogóle kiedyś będę jeździć na takim zajebistym, widzowie, sprzęcie. Widzowie, tutaj oczywiście od kogoś zapierdoliłem tą hulajnogę, nie wiem w sumie od kogo. O, widzowie, tutaj jest sklep z maszynami, to od razu tu możemy... O cholera! Ja pierdzielę. Widzowie. Ale żem się wypieprzył. Dobra, widzowie, uff, na całe szczęście już się, kurde, wydostałem. Tutaj, widzowie, jest sklep z maszynami. Kurde, widzowie, ale to było, przed chwilą się tak wypieprznąłem, tak mnie, kurde, głowa boli. O, czekajcie, ktoś tu jest. Dobry! Dzień dobry, halo, jest tu ktoś? Dobra, chyba nie ma tu nikogo. Kurde, trochę gruzu tu jest. Kurde, widzowie, ta hulajnoga się automatycznie składa, jak się z niej schodzi.
Nie wiem, jak to jest, kurde, czekajcie, w którą stronę teraz jedziemy? Chyba tutaj, czekajcie, to co za wioska? A, Wola Zabierzowska, a no tak. Dobra, widzowie. Kurde, tutaj widzowie mam jakąś z pół godzinki autobuskiem. Kurde, patrzcie z kamery drona, jak to wygląda. Widzowie, bardzo fajnie tutaj, kurde, się jedzie. A tutaj, widzowie, chyba jest kolejny sklep. Bo ostatnio, kurde, na mapie patrzyłem. O, i CPN jest. A to co to jest? Zabierzów Bocheński. A, dobra. Czekajcie. Ty, tutaj jest jakiś fajny teren. Czekajcie. O cholera. Ty, ja nie wiem, czy ja tutaj mogę tak wchodzić. Czekajcie. O właśnie, tak jak wam mówiłem, jest tutaj sklepik. Taki też fajny. Czekajcie. O! Dobry! Dobra, jakiś pan też tutaj, jakiś gostek. Czekajcie, o tutaj jakieś kartofle. Chyba na sprzedaż. Co to jest? Spożywczy dziadek XD. Dobra, widzowie. Tu jest, jak widzicie, CPN. O, a tam jest tunel chyba. Polgaz. No, a... Dobra, to jest jakaś stacja Polgaz chyba. Kurde. Czekajcie, zaraz może jeszcze się tam przejedziemy. Ty, ale właśnie. To jest tutaj, widzowie, właśnie jest jeden z tych placyków, które ja tutaj, kurde, widziałem w ogłoszeniach. Ja tutaj właśnie... To jest naprawdę jeden z tych placyków, który ja widziałem, widzowie, tutaj, kurczę, w ogłoszeniach, że można tutaj to kupić. Ten teren był bodajże za jakieś paręset tysięcy, za z 200 tysięcy chyba. Żeby wam tutaj, kurde, nie skłamać. Czekajcie, nóżkami się elegancko odpychamy. Kurde. Czekajcie, tutaj może w tą... Kurde! Ja pierdzielę, teraz się pieprznąłem w beton. Ja nie mogę, widzowie, jak mnie głowa boli. Ja, ała. Cholera, teraz ta hulajnoga nawet teraz się złożyła. Widzowie, ta hulajnoga się chyba zawsze składa. Ty, a to co? No, jakiś domek chyba. No, a tu też jest jakiś domek. Nie no, widzowie, elegancka wioska. Kurde, by my mieli tutaj dużo sąsiadów. Ty, kurde, plac zabaw. To można sobie, kurde, tutaj czasem przyjść się pobawić. <laughs> Widzowie, można tutaj, kurde, sobie przyjść, widzowie. Coś tam zajarać. Tutaj, kurde, jest ta stacja. Nie, dobra, widzowie, oczywiście żartuję. Aj, dobra, czekajcie. Co tutaj? O, tutaj kolejny przystanek. O, jakiś gostek. Dobry.
Dobra, oni chyba wszyscy są pijani. Chociaż w sumie nie wiem. Czekajcie, Zabierzów Bocheński tutaj też się kończy. Dobra, nóżkami się odpychamy elegancko. I widzowie, teraz wam pokażę, może jeszcze bardziej tam wjedziemy na tamten teren i wam pokażę. Czekajcie, w sumie zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Zaraz, kurde, zobaczycie, o co mi chodzi. Kurde, ta hulajnoga to w ogóle nie ma dźwięku. Ale widzowie, to jest elektryk. Więc no. Zaraz będzie trzeba oddać tą hulajnogę. Czekajcie, tutaj mam nadzieję, że mogę wjechać. Może nikt mnie nie przyuważy, może ze sklepu nikt mnie tu, kurde, nie przyuważy. Czekajcie, tutaj taka polna dróżka jest. Kurde, jakaś łąka tu jest. Te, fajnie. Widzowie, bardzo fajnie. Dobra, tutaj też coś jest. Dobra, zawracamy się, widzowie. Komuś na pole pozwólcie, że wjedziemy. Kurde. Mam nadzieję, że mu zboża nie pogniotę rosnącego. Ale dobra. Czekajcie, co to jest? Co tutaj, kurde, rośnie? Tytoń nie, kukurydza może. Tytoń to chyba tak nie wygląda. Tytoń chyba, widzowie, inaczej wygląda. Chociaż ja się nie znam. Kurde, czekajcie, w którą stronę tam się jedzie? A dobra, tu jest CPN. I widzowie, tam koło sklepu się skręca chyba. W lewą stronę. O, a widzowie, sklepik jest tam. Tak więc widzowie, koło za sklepem, chyba troszkę za sklepem się w lewą stronę bodajże, kurde, skręca. I widzowie, będzie dobrze, trzeba szybciutko pod sklep jechać, bo po prostu zaraz ktoś mnie tam przyuważy, widzowie, że kurde, no. Czekajcie, w sumie zrobimy może zdjęcie. Albo o. O. Albo nie, czekajcie. Nie jak stoję, tylko może tutaj. Dobra. Dobra, widzowie, zdjątko zrobione oczywiście. Elegancko. Ty kurde, ja chyba w złą drogę skręciłem. O! O cholera. Cholera jasna, widzowie. Ty, gdzie to teraz się skręca tutaj? Ja nie mogę. Ty, gdzie to się skręca? Tutaj? A tu chyba. Mam nadzieję. Ty kurde, pomyliłem chyba drogę. Ty, dobrze jadę. Dobra, jest, uff. Uff. Cholera. Czekajcie, parkujemy tutaj.
Dobra. Czekajcie, to może pójdziemy tutaj do sklepu. Na chwilę. Albo nie, w sumie już wracamy. Czekajcie, może sobie tutaj usiądę na ławeczce przy panach. Dobry.
Dobry. A czego ty tą hulajnogę tutaj zabrałeś?
O kurde, widzowie, zaczyna się. Kurde. O. No tak sobie chciałem pojeździć tutaj po tej wiosce, a tutaj, kurde, no, z buta bym nie chodził chyba po tej... No ale weź pan tutaj nic nie gadaj nic.
Kurwa, młody, wiesz, że to moja hulajnoga?
O ja pierdzielę. A co, pan tam nic nie widział? Pan mi nie mógł powiedzieć, jak ja ubrałem?
A to kurde, nie swoich rzeczy to się nie bierze.
No dobra, ale ja chciałem tutaj tak, kurde, pozwiedzać tą wioskę.
Dobra, nie gniewam się na ciebie, ale pamiętaj na przyszłość. Nie swoich rzeczy kurwa się nie bierze.
No dobrze, no dobrze, przy pana przepraszam. Chciałem tutaj sobie, no... Chciałem sobie bardzo pozwiedzać tą wioskę, bo być może ja tutaj się z moim starym będziemy tu przeprowadzać.
Ty, fajnie. To kurde, może z sąsiadami zostaniemy. A gdzie będziecie tam mieszkać?
No tam, panie, jak tam pojedziesz w prawo za sklepem, to tam przy CPN-ie. Tam koło CPN-u.
O, koło CPN-u. Ty, to ja też tam mieszkam zaraz. Zaraz obok tam, kurde, mieszkam. To będziemy sąsiadami, to zajebiście.
No zajebiście, panie. Panie, zajebiście. Dobra, w takim razie ja już muszę spadać, bo zaraz mam autobus powrotny na moją wioskę, tam gdzie teraz mieszkam. Aktualnie. Teraz tam u kumpla mieszkam. Mojego.
Dobra, dobra, także trzymaj się. Trzymaj się, młody.
Dobra, widzowie. Ja pierdzielę. Już myślałem, że będzie jakaś grubsza afera z tego. Czekajcie, zobaczymy, kiedy będzie autobus. Ja pierdzielę, widzowie, za 2 godziny? Jezu, za 2 godziny będzie autobus. Boże, widzowie. Dobra, trudno, pójdę tam jeszcze z tym gościem pogadam.
Dobra. A ogólnie, jak pan ma na imię?
Stasiek.
O, Stasiek. No to bardzo mi miło. Franek. Franek jestem. A to może rączkę przybijmy. No, bardzo mi miło. Także, a ogólnie przywita się pan z widzami, bo ja tutaj nagrywam. Nie ma pan nic przeciwko, żebym ja tutaj nagrywał?
O nie, nie. Ja też byłem kiedyś youtuberem, jak byłem młodszy.
O, tak? A jak pan miał na... Jak pana kanał się nazywał?
Może już nie będę mówił, bo i tak chyba wszystkie filmy zdjąłem.
A, dobra. Myślałem, że tam kurde będę mógł zareklamować panu kanał. Dobra, ale jak tak, to w takim razie ja mam autobus, proszę pana, za 2 godziny. A ogólnie mogę do pana mówić Stasiek?
Tak, tak.
Dobra, Stasiek, to w takim razie ja za 2 godziny mam autobus.
Dobra, to se może jeszcze tutaj pogadajmy.
Dobra, to weź się pożegnaj może z widzami, bo ja tutaj kończę odcinek może, co?
Dobrze, papa widzowie, może się zobaczymy, bo ja tutaj całe dnie pod tym sklepem spędzam. Tutaj, kurde, gadam z ludźmi. Lubię sobie z ludźmi pogadać. Fajnie, cieszę się, że Franka dzisiaj poznałem, także widzowie, bardzo się z tego cieszę.
Dobrze, też się bardzo cieszę. Pogadamy sobie tutaj może jeszcze, a ja kończę odcinek, także widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, siema!